Niektóre inwestycje wydają się być bezpieczniejsze od innych, bo są rzeczy, które się po prostu nie zmieniają. Tak jak po burzy wychodzi słońce, a po nocy wstaje dzień, tak po niedzielnym obiedzie ludzie siadają przed telewizorami i oglądają Familiadę. Niewiele osób wie, ale producentem Familiady nie jest Telewizja Polska. Stacje telewizyjne płacą prywatnym firmom za tworzenie popularnych programów, które potem tylko emitują. Obniża to znacznie koszty produkcji i ogranicza biurokrację. Wyspecjalizowane studia radzą sobie z tym znacznie sprawniej. Za przygotowanie teleturnieju Familiada i jego produkcję odpowiada spółka Astro, której akcje są publicznie dostępne. Złoto, dewizy, obligacje skarbowe uważane są za najbezpieczniejsze formy oszczędzania. Ale czy można postawić na coś pewniejszego niż Familiada? Czy można wybrać sobie bezpieczniejszą przystań na wzburzonym giełdowym morzu? Posłuchajcie. Producent Familiady, spółka Astro, pojawiła się w obrocie giełdowym w kwietniu 2010 roku. Została wyceniona na około 1,5 miliona złotych, ale w dniu debiutu nikt po takiej cenie akcji sprzedawać nie chciał i nie zawarto tego dnia żadnej transakcji. I nie ma się temu co dziwić, bo rynek wyceniał spółkę znacznie wyżej. Już po miesiącu wartość giełdowa spółki wynosiła jakieś 10 milionów złotych, a po pół roku wzrosła do około 80 milionów złotych. Jak widać, można było bardzo wzbogacić się na Familiadzie bez konieczności kompletowania drużyny wujków.
Ty jesteś siostrzenicą bratowej babci Anieli, a ty jesteś drugą córką ciotki od wujka z...
Dziennikarze Super Expressu w 2010 roku postanowili zrobić spółce psikusa. Nie mając nic ciekawego do napisania, bo wiązałoby się to z wysiłkiem, napisali niczym niepoparty artykuł o tym, że Familiady nie będzie. Cel, dla którego napisali ten artykuł, został osiągnięty. Ludzie kupowali gazety, klikali w linki. Jednocześnie wartość naszej perły spadła o ponad 3 miliony złotych. Co bardziej nerwowi inwestorzy sprzedawali akcje, tracąc pieniądze. Zarząd spółki Astro, producenta Familiady, zapowiedział pozew, ale ostatecznie sprawa rozbiła się chyba o wolność do wyrażania opinii.
Wy dziennikarze to żeście najgorsi są, w ogóle prostytutki jakieś takie.
Oczywiście spółka produkowała także inne programy, m.in. Lekcje stylu, Magiel towarzyski czy Miasto Kobiet, ale umówmy się, że były to programy o oglądalności rzędu błędu pomiarowego w porównaniu z Familiadą. Ciężko się oglądało te programy, a jeszcze gorzej się tego słuchało.
Problem polega na tym, że gdybyśmy chcieli tego ptyśka zjeść w tej formie pierwotnej, prawda, to wiemy, co się stanie.
Te programy nie przebiłyby Familiady, bo nie po to ludzie czekają cały tydzień na niedzielny obiad, żeby go potem zwrócić.
Zresztą produkcja tych pozostałych programów została przez spółkę Astro szybko zaniechana. W 2009 roku przed debiutem naszej perły przychody wynosiły jakieś 4,5 miliona złotych, ale niewiele z tego zostawało jako zysk. Producent Familiady zarobił przez rok tylko jakieś 152 tysiące złotych. Jak widać, zatrudnianie w roli prowadzącego bardzo dobrego aktora filmowego, serialowego i teatralnego tanie nie jest.
Najważniejsze, że płacą całkiem niezłą kasę za ten cyrk.
Zapewne zarząd nie był zadowolony z tego, że tak mało spółka zarabiała, bo planowano założyć własną telewizję. Zamierzano pozyskać na ten cel kapitał z funduszy europejskich, no i z giełdy oczywiście. Zarząd Astro wierzył we wzrost wybuchowy. Planowali założyć platformę streamingową oraz 10 nowych kanałów telewizyjnych. Wyobrażacie sobie ten przeskok? Z producenta teleturnieju w ciągu jednego roku zostajecie właścicielami platformy streamingowej i 10 nowych kanałów telewizyjnych. Producent Familiady poszedł na całość. Zaoferował kanał dla mężczyzn, dla kobiet, młodych, sportowy, dokumentalny, informacyjny, kościelny i ogólny. Nasza spółka w 2010 roku chciała zostać nowym Polsatem. Mam nawet taką książkę Wzrost wybuchowy, ale nie wiem, o czym jest, bo jeszcze jej nie czytałem. Brakowało jak dla mnie kanału Familiada Live 24/7, gdzie można by całą dobę obserwować zmagania rodzin albo na żywo słuchać, jak odpowiadają ankietowani.
Wymień przedmioty, którymi otwiera się piwo. A ten nic, nie mowa!
Piwo otwiera się otwieraczem.
Producent Familiady jest na tyle znany, że bez problemu otrzymuje koncesję na te 10 nowych stacji. Spółka potrzebowała ton sprzętu, aby odpalić te 10 kanałów i platformę streamingową. Wybuchowy wzrost powodował wybuchowy wzrost kosztów, a to bardzo nie spodobało się inwestorom. Żeby załagodzić sytuację na giełdzie, spółka wypuściła prognozę finansową. Duże straty związane z uruchamianiem kanałów miały być chwilowe, ale zysk w następnym roku miał wynieść około 9 milionów, a za 2 lata ponad 14 milionów. Takie plany musiały rozpalać wyobraźnię. Niektórzy sądzili zapewne, że na ich oczach rodzi się gigant medialny. Inwestorzy wiedzieli, że jeśli te plany spełnią się chociaż w połowie, to cena akcji Astro wzrośnie astronomicznie. Niestety prognozy finansowe kreślone przez zarząd mijały się z rzeczywistością. Przychody były mizerne, a koszty jeszcze bardziej rosły. Jedyną stacją z 10, która cieszyła się jako takim wzięciem, była stacja muzyczna. Wobec kilku milionów złotych strat w 2010, 2011 i 2012 roku i ogólnego rozczarowania następuje zmiana na stanowisku prezesa. Nowy prezes ciął ostro nietrafione inwestycje, porzucono temat 10 nowych stacji telewizyjnych, sprzedano platformę streamingową i pogodzono się z utratą kilkunastu milionów złotych zainwestowanych we wcześniejsze projekty.
Zainwestowałem I straciłem.
Postanowiono skupić się jednak na produkcji programów dla telewizji. Poza Familiadą zaproponowano Rodzinne kucharzenie, to dla TVP2, program Czy samochód ma duszę dla TVP Historia oraz Złote Nożyczki dla TV Puls. Ale nowe programy nie chwytały za serce. I ostatecznie cały czas wszystko utrzymywała produkcja Familiady. W latach 2014-2016 udało się przywrócić spółce rentowność. Generowano kilkaset tysięcy złotych zysku rocznie. Akcjonariusze jednak nie porzucili swoich mocarstwowych planów. Nie satysfakcjonowała ich produkcja jednego telewizyjnego programu od 30 lat. Zobaczcie proszę, jaką siedzibę ma spółka Astro. Obawiano się, że wraz z końcem emisji Familiady może nadejść też koniec działalności dla spółki. Zdecydowano się w 2016 roku na uruchomienie stacji TV13, a w 2017 roku uruchomiono kolejną telewizję zajmującą się e-sportem. Prawdopodobnie zarząd stwierdził, że ciężko będzie przekonać starszych telewidzów do swojej oferty, bo ci mają już swoje ulubione kanały czy programy. Postawiono więc na młodzież.
Wiszą i dyndają bezwładnie przedstawiciele młodego pokolenia.
Efekt był taki, że przychody spółki jeszcze spadły i w 2017 roku pojawiła się dawno niewidziana kilkumilionowa strata. Nie odpuszczono jednak i zdecydowano się na szybki rozwój kanału e-sportowego. Ale żeby nie ponosić wysokich kosztów praw do transmisji e-zawodów, wymyślono, że stworzona zostanie specjalna liga. 16 wybranych miast z całej Polski miało rywalizować między sobą w najpopularniejszych grach komputerowych w ramach tzw. Ligi Miast, a około 100 innych miast miało rywalizować między sobą w tzw. Growym Pucharze Polski. Raz w tygodniu, w weekendy, gracze mieli wsiadać do autobusów i jechać na turnieje z innymi graczami. Miała być tabela rankingowa, a zwycięzca dostawałby tytuł triumfatora Ligi Miast Polskich.
Jolancie, nie, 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 nie.
Trochę to skomplikowane i kto niby miałby wybierać tą reprezentację danego miasta, a jeśli jakiś dobry zawodnik mieszkał na wsi? Szczerze wątpię, czy zawodowe drużyny chciałyby w czymś takim uczestniczyć i chyba nie tylko ja mam wątpliwości, bo pomysł do dziś nie wypalił, a od 6 lat jest grzany w raportach spółki jako perspektywiczny. Szczęście się jednak do Astro uśmiecha i w 2020 roku podpisuje umowę z Telewizją Polską, na mocy której zamierza być współproducentem teleturnieju Vabank. Nawet napisano, że w związku z tym spodziewają się wyraźnego wzrostu wyników finansowych. Ale w papierach coś bardzo nie grało. Przypomnijmy, że w 2021 roku spółka miała dwie stacje telewizyjne, jedną tą e-sportową, a drugą ogólną 13TV. Produkowała dwa teleturnieje, A przychody były znacznie niższe niż 10 lat temu. Niecałe 3 miliony złotych przychodów za cały 2021 rok. Przez ostatnie 15 lat tylko dwa razy spółka miała niższe przychody. To wyglądało bardzo podejrzanie. Z ciekawości sprawdziłem, jakie programy można było oglądać w telewizji 13TV i bez nuty ironii mogę przyznać, że te programy wyglądały bardzo fajnie. Pozytywne, naturalne programy o ludziach i ich profesjach z nutką dystansu, humoru, czasami współzawodnictwa. Przyznam, że chętnie obejrzałbym większość z tych treści, tylko nie mam gdzie tego obejrzeć. Nie znalazłem bowiem odcinków w sieci, a nie będę czekał pół roku na powtórkę. Nie wydaje mi się też, żeby dobrym pomysłem było czytowanie przed telewizorem o 14 w czwartek, wierząc, że nowy odcinek też będzie fajny. Poza tym większość ludzi o tej godzinie jest w pracy. W 2022 roku, kiedy Astro zaczął nadawanie swojej trzeciej stacji telewizyjnej, informacyjnej News24, przychody nieco przekroczyły 3 miliony złotych za cały rok. Wydawałoby się, że przy takim biznesie to powinno być 10 albo 100 razy tyle. Kierowanie telewizją informacyjną no to nie są tanie rzeczy. I w 2022 roku producent Familiady zanotował prawie 6 milionów złotych straty. Za trzy kwartały 2023 roku strata wynosi jakieś 2,5 miliona złotych i niedługo zarząd znów zbierze się, aby przedyskutować co do przyszłości swoich kanałów telewizyjnych. Jak na razie zdecydowano, że kanał 13TV zostanie zastąpiony przez kanał Wakacje TV. Jak czytamy, kanał będzie poświęcony wypoczynkowi w Polsce i za granicą.
Bajkowych, tropikalnych plażach z łatwością zapomina się o troskach codzienności.
Niestety rok 2023 może przejść do historii nie tylko jako rok straty finansowej, ale także rok straty wizerunkowej. W listopadzie 2023 roku udziałowcy Astro donoszą na siebie nawzajem do prokuratury. Padają oskarżenia fałszowania dokumentacji finansowej, a także oskarżenia o niewypłacanie pensji pracownikom. Sprawa jest dosyć świeża, bo jak słyszeliście, z listopada 2023 roku i nie wiadomo jeszcze, jak się potoczy. Na pewno nie pomaga to w szukaniu inwestora. Obecny zarząd deklaruje, że szuka tego inwestora i że coraz lepiej mu to idzie. Nie rozstrzygając, kto ma w obecnym sporze rację, wydaje się, że głównie udziałowcy poruszają się po bardzo cienkim lodzie. Moim zdaniem jeżdżą po tym kruchym lodzie betoniarkami, bo jeśli reputacja spółki ucierpi, to telewizja może zerwać umowę na Familiadę. Albo znakomity prowadzący ten teleturniej nie będzie chciał być kojarzony z jakimiś aferami i po prostu odejdzie.
Nie, no, nikt mi wcześniej nie powiedział, że warunki pracy będą aż tak trudne.
Jeśli potwierdziłoby się to, że kluczowi pracownicy spółki nie dostają pensji, to odejdą, bo to nie jest rok 1994, kiedy to spółka zaczynała, gdy brakowało pracy. Może się okazać, że nie będzie miał kto tej familiady kręcić.
Jedno jest pewne. Lata lecą, a Astro ma wciąż jedno i to samo główne źródło dochodów – produkcję Familiady. Bez niej spółka byłaby teraz pewnie jakimś e-commerce'em. Posiadane kanały telewizyjne wyglądają póki co na głęboko nierentowne. Wyglądają, bo spółka nie publikuje oddzielnych sprawozdań dla poszczególnych kanałów. Wydaje mi się, że gdyby pan Karol Strasburger zrezygnował, to oglądalność spadłaby na tyle, że TVP zlikwidowałaby ten teleturniej. Nie dziwi zupełnie, że podejmowane są próby dywersyfikowania dochodów, usilnie te same, mające na celu stworzenie rentownej telewizji. Tylko inwestorzy muszą zadać sobie ważne pytanie. Czy to dobry kierunek? Czy telewizja we współczesnym świecie ma jeszcze jakiś sens? W dobie Twitcha, TikToka, YouTube'a mało kto będzie czekał kilka dni na materiał, który może go zainteresować. Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Na szczęście od każdej reguły są wyjątki. Nic bowiem tak dobrze nie współgra z niedzielnym popołudniem pokotletowym jak odcinek Familiady. Wierzę także, że Familiada jest na tyle silną marką, że żadne zmiany w telewizji jej nie straszne.
Andrzej! Dawaj go! Za nogę! Za nogę!
Co ciekawe, ostatnia umowa z telewizją na 90 odcinków została podpisana 18 grudnia 2023 roku, gdy robiło się już bardzo gorąco pod oknami na Woronicza. Familiada w Polsce jest emitowana od 1994 roku i przeżyła niejedną zmianę władzy. Jak widać, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, co jest najbardziej bezpieczną formą lokowania pieniędzy. Złoto, obligacje skarbowe czy akcje producenta Familiady?
I raz! I dwa! Nie pójdę! Trzy! Ludzie, ratujcie mnie!